Cześć wszystkim przyjaciele, w tym filmie opowiem o najlepszej strategii handlowej na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, odpowiedniej dla początkujących i doświadczonych traderów. Zaczynajmy. Do tej strategii musimy włączyć uniwersalny wskaźnik. Znajduje się on w panelu wskaźników, włączamy R S I. Na nim możecie zobaczyć stopień wyprzedania lub wykupienia na rynku. Tak, w tej sytuacji widzimy wykupienie. Ten wskaźnik będziemy wykorzystywać w połączeniu z własną analizą. Oto widzimy sytuację na parze walutowej U S D T H B O T C. Widzimy, że cena wzrosła silnym impulsem, trendem w krótkim czasie i ogólnie ten ruch się nie zatrzymuje. Szczerze mówiąc, e, chciałbym szybko wejść tutaj na dziesięć dolarów pod ten impuls. Czyli wchodzimy pod ten impuls, ponieważ jest bardzo silny, prawie nie było odbić. Gdyby nie brać pod uwagę wszystkich innych momentów, chciałbym również wejść pod ten impuls na górze na dwie minuty. Bardzo szybko i awaryjnie przeprowadziliśmy tę analizę, ponieważ nie mieliśmy czasu. Chciałem wejść w bardzo krótkim punkcie wejścia. Ogólnie rzecz biorąc, tutaj cena znajdowała się w swoich niższych przedziałach cenowych, na niskich poziomach, po czym w krótkim czasie osiągnęła maksymalny przedział cenowy. Jak możecie zobaczyć, silny impuls wzrostowy, dlatego właśnie weszliśmy w tę pozycję. No i według wskaźnika, jak już mówiłem, mamy tutaj silne wyprzedanie, ale w tej sytuacji to nic nie znaczy. Ten ruch może się kontynuować, miałem nadzieję, że będzie się kontynuował. Przyjaciele, pozwólcie, że trochę opowiem o swojej drużynie, o sobie. Jednak handluję na rynku od ponad pięciu lat. Dokładnie sześć lat temu zacząłem się tym zajmować. Byłem zwykłym pracownikiem biurowym, zobaczyłem tę branżę i postanowiłem zmienić swoje życie. I rozwijam się z każdym rokiem coraz bardziej, bardziej, bardziej. I właśnie teraz, dosłownie w ciągu ostatnich dwóch lat, pojawiły się dobre wyniki. W rezultacie udało mi się stworzyć własny zespół, z którym działamy już ponad rok. Z którym regularnie osiągamy wyniki w tradingu, korzystając z różnych strategii. Jeśli chcesz się dalej rozwijać i zdobywać wiedzę, możesz dołączyć do naszego kanału T W R M, link znajdziesz w nagłówku profilu lub w opisie pod tym filmem. Możesz także zacząć rozwijać się i handlować z nami tutaj. Ogólnie rzecz biorąc, nie jest to strategia, która będzie najistotniejsza w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, jest ich wiele więcej. Jeśli chcesz zobaczyć analizę tej strategii lub wielu innych, albo chcesz dołączyć do naszej społeczności, wejdź na Telegram, link. Link będzie również dostępny w tym profilu lub w opisie pod tym filmem. Będę się cieszył, mogąc Was wszystkich zobaczyć. Jak widzicie, transakcja na razie sprawdza się bardzo dobrze. Zostało dosłownie kilka sekund, dokładnie dziesięć sekund. Naszą pierwszą transakcję zamykamy z bardzo dużym zyskiem, prawda, przyjaciele? trzy, dwa, jeden. I zamykamy naszą pierwszą transakcję z zyskiem dziewięciu dolarów. Moim zdaniem to całkiem nieźle. Specjalnie do tego filmu zapomniałem dodać, że przeznaczyłem dwadzieścia dolarów, żeby pokazać, że nawet z małym saldem jest to całkowicie możliwe. Podwoić swój balans, a nawet więcej, potroić. W tym filmie spróbujemy to zrobić. I nawet z małym saldem można handlować, można próbować, można się rozwijać, dlatego poszukajmy naszej kolejnej okazji i idźmy dalej. Tak, przyjaciele, znalazłem naszą drugą sytuację handlową, parę walutową U S D C H F O T C. Tutaj sytuacja jest trochę inna, wręcz przeciwnie, poziom znajduje się w silnym wyprzedaniu.
I w tym filmie raczej będziemy stosować taktykę nie zagrywania na odbicie, na zmianę ruchu czy pozycji, ale właśnie będziemy zawierać transakcje zgodnie z pozycją, z ruchem, z trendem. W poprzedniej transakcji handlowaliśmy zgodnie z trendem wzrostowym, a w tej sytuacji spróbujemy rozegrać tę transakcję w trendzie niewzrostowym, czyli rozegrać tę transakcję zgodnie z trendem, nie na zmianę ruchu, ale właśnie na trend. Dlatego wchodzimy nawet na dwadzieścia dolarów w transakcję na spadek. Na dwie minuty będziemy oczekiwać realizacji tej transakcji. Ogólnie rzecz biorąc tak, według wskaźnika widać silne wyprzedanie. Nawet tutaj można by się spodziewać ruchu odbicia, ale ten ruch nie jest zgodny z trendem wzrostowym. Trwa on bardzo długo i w ciągu dwóch minut ten czas powinien w zupełności wystarczyć, aby rozegrać tę transakcję. W tej sytuacji będę właśnie oczekiwać realizacji tej transakcji. Tak, weszliśmy prawie całym swoim saldem, ale dla mnie te środki są nieistotne, ponieważ przeznaczyłem je specjalnie na ten cel. Na to wideo, żeby pokazać, że z takim saldem można się rozwijać. Oto przyjaciele, bardzo cenię wasz czas. Pełną analizę tej transakcji już przeprowadziliśmy, nie chcę przedłużać, więc włączmy się, niech transakcja się zrealizuje i będziemy działać dalej. Tak, przyjaciele, zostały dosłownie sekundy, trzy, dwa, jeden i zgarnęliśmy tę transakcję, zgarnęliśmy ją z bardzo dobrym zyskiem, plus osiemnaście dolarów czystego zysku. Moim zdaniem to już jest pokazany wynik pośrednich cięć i wstrzyknięć, jak widzicie, w, być może prawie w formacie online. Drugą transakcję z rzędu zamykamy na plusie, moim zdaniem to świetny wynik. Może otwórzmy jeszcze jedną transakcję i być może już będziemy kończyć. Jak dla mnie na razie nasz wskaźnik i nasza analiza ogólnie nas nie zawodzą. Sytuacja jest bardzo dobra i trzeba wchodzić w transakcję właśnie zgodnie z trendem, impulsem, ruchem. Moim zdaniem to bardzo dobrze, dlatego poszukajmy kolejnej sytuacji handlowej. I przyjaciele, znaleźliśmy naszą ostatnią sytuację handlową. Co do drugiego powodu cena się odsunęła, tak to wygląda. Sytuacja jest dość ciekawa, ogólnie chciałbym rozegrać tę pozycję w kierunku wzrostowym. Tutaj impuls już się zaczął i tutaj wszystko wygląda podobnie. Nasza taktyka w tym wideo polega na tym, że handlujemy od... Impuls pochodzi od ruchu, od trendu. Jeśli mamy trend wzrostowy, handlujemy zgodnie z nim, nie przeciwko niemu, nie przy zmianie kierunku. I w naszej sytuacji tak, nadal mamy ruch o charakterze wzrostowym, ale tutaj już odwrót. Impuls, który nastawia nas na ruch, nie jest wzrostowy. Dlatego chciałbym rozegrać tę transakcję na podstawie tego ruchu. Dlatego wchodzimy prawie całym swoim saldem. Transakcja na czterdzieści dolarów na dwie minuty w dół. Będziemy oczekiwać realizacji tej transakcji. Ogólnie rzecz biorąc, przyjaciele, całą analizę już z wami przeprowadziliśmy. Ogólnie rzecz biorąc, na początku chcielibyśmy zobaczyć ruch ceny do tego poziomu, ale widzicie, cena się wymyka i być może to nie jest najlepsze. Dlatego będziemy oczekiwać realizacji tej transakcji. Całą analizę już dla Was przeprowadziliśmy. Włączcie się, gdy transakcja się zakończy i wtedy podsumujemy wyniki.
Przyjaciele, trzy, dwa, jeden. I naszą ostatnią transakcję zamykamy z fantastycznym zyskiem. Przyjaciele. Nie wiem, ile trwa to wideo, może pięć, może dziesięć minut, ale zobaczcie, jakie mamy wyniki. Z dwudziestu dolarów zrobiliśmy osiemdziesiąt dosłownie w kilka minut. Oczywiście to wszystko wynika z mojego doświadczenia, to rezultat, który osiągnąłem osobiście, ale ogólnie jest to możliwe. Ogólnie rzecz biorąc, jest to możliwe, jeśli będziecie się uczyć i rozwijać. Moim zdaniem to naprawdę niezły wynik. Przyjaciele, dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli wideo do końca. Ogólnie, jeśli kogoś interesuje ta tematyka, możecie dołączyć do naszego kanału na Telegramie. Linki znajdują się w opisie pod tym filmem. Cieszę się, że mogłem zobaczyć na The School Prime Community. Życzę miłego wieczoru.